Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku na kanale Czas Zero. A w dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam, czy możliwe jest ustalenie prędkości przedwypadkowej pojazdu na podstawie położenia wskazówki prędkościomierza, która jest ujawniona w trakcie powypadkowych oględzin. To jest, to akurat to, co tutaj mam w ręku, to jest zestaw wskaźników, czyli popularnie zwane zegary z samochodu Audi, który, w którym wskazówka aktualnie znajduje się w okolicy wskazania sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Dosyć często zarówno w prasie, na przykład dziennikarze piszą, że tam w czasie wypadku wskazówka pokazywała sto dwadzieścia na godzinę. E, oczywiście jest to oparte na obserwacji tejże wskazówki już po zdarzeniu e, i niestety zauważam, że popełniane są tutaj dosyć często pewne błędy, które niestety skutkują później marną jakością decyzji procesowych, wyroków i tak dalej. To się wszystko rzutuje. Otóż czy można zaufać takiej pozycji wskazówki? Odpowiedź brzmi tak, ale mianowicie badacze, którzy zajmują się tą tematyką, głównie mam na myśli tutaj niejakiego Chrisa Goddarda. Jeżeli wpiszecie sobie Chris Goddard speedometer w przeglądarce, to dostaniecie parę interesujących opracowań. Jest to gość, który no, poświęcił ładny kawałek życia na badanie, jak zachowują się wskazówki prędkościomierzy w momencie zderzeń, jaki wpływ ma kąt zderzenia, a przede wszystkim jaki to jest rodzaj prędkościomierza, to znaczy jakiego rodzaju silniczki zostały zastosowane w tym urządzeniu i ma to wpływ na to, czy tej prędkości możemy zaufać. Otóż sama pozycja powypadkowa w sporej części tych urządzeń niestety nie będzie odpowiadać faktycznej pozycji, w której ten wskaźnik był w momencie zderzenia, czy też tuż przed zderzeniem, dlatego że on jest podatny na przemieszczenie się, na ruch wokół osi, na której jest zamontowany, i bezpośrednie przyjęcie takiego wskazania jako prędkości przed wypadkiem jest po prostu błędem. W niektórych typach prędkościomierzy, gdzie jest bardzo duża przekładnia i ta wskazówka jest powiedzmy mało podatna na przemieszczenie, ten błąd jest stosunkowo niewielki. Natomiast w pozostałych przypadkach niestety musimy uciec się do innych technik, które nie są technikami nowymi, ale zdają się dzisiaj być nieco zapomniane. To jest po prostu obserwacja tarczy prędkościomierza, czyli tej, tej powiedzmy tarczki takiej z numerkami, która jest pod prędkościomierzem. Robi się to w następujący sposób. Ostrożnie demontuje się obudowę tak, żeby nie wprowadzić dodatkowych żadnych tam zarysowań czy, czy zniekształceń tych śladów. Po czym po pierwsze obserwuje się ją pod mikroskopem w tak zwanym polu jasnym, czyli po prostu oświetlając ją z góry jasnym, równomiernym światłem. A druga metoda to jest oświetlenie jej takim światłem rzutowanym pod dużym kątem emitowanym za pomocą promiennika ultrafioletu. Czyli mówiąc krótko, świeci się ultrafioletem, a jeżeli to nie pomaga, to obserwuje się to przez taki żółto-pomarańczowy filtr. To jest technika, która została opisana w biuletynie śledczym F B I już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Do dziś dnia nic się nie zmieniło. Wskaźniki pomimo tego, że ewoluowały, zmieniły się, są scyfryzowane, nazwijmy to. Natomiast wszystkie te, które posiadają wskazówki, badamy dokładnie w ten sam sposób, czyli nie wystarczy ocenić pozycji, w jakiej ten wskaźnik się znajduje, czyli tak jak go zastaliśmy, czyli powiedzmy, nie wiem, policjanci przyjeżdżają na miejsce zdarzenia, wkładają głowę do kabiny, o sto dwadzieścia. No niestety może się okazać, że to jest zupełnie nie ta prędkość. Taki wskaźnik należy zabrać do laboratorium, dokładnie go oczyścić, bardzo ostrożnie zdemontować, zrobić tą obserwację w ultrafiolecie i pod mikroskopem i wtedy na podstawie tak zwanych śladów uderzeń wskazówki, ponieważ ona ma również jakąś elastyczność i przy energetycznych zderzeniach po prostu zostawi taki charakterystyczny ślad na tarczy, możemy ocenić, z jaką prędkością poruszał się samochód. Nie bezpośrednio po jej pozycji, w której odnaleziono ją po wypadku. To tyle w tym odcinku. Cześć!